Szufla! Ja się nazywam Buba i witam was w kolejnym odcinku moich porąbanych przygód. W dzisiejszym odcinku przejemy skrzynię.
To jest oryginalny sterownik skrzyni biegów. No my to wszystko zrywamy.
A może jednak nie? Czołóweczka.
Dachu?
Nie, nie wiem.
Dlaczego? Bagno.
To jest amelinowe!
Dawaj, Marek, to już się kameruje! Nie skacz!
Idź stąd! Ale urwał! Wtedy śmiech też na sali.
Z kierownicą, dawaj.
Jakiś piękny dzień. Ostatnio mówiliście, że narzekam. Koniec z narzekaniem. Idziemy robić. W dzisiejszym odcinku, daj mi się, że tak będzie ugryzione. W dzisiejszym odcinku zrobimy coś takiego, że zajmiemy się w stu procentach skrzynią automatyczną. Odpowiemy na parę pytań, a pierwszy będzie, pierwszy będzie taki jak chyba w tytule, czyli jakim cudem zamierzam driftować na automacie. O, o, o. Agresja. Ziom, chill out. Super. Kolejne pytanie, na które odpowiemy, to czy rozpierdoliłem tą skrzynię poprzednim razem? Bo wiele ludzi mi w komentarzu pisało, że rozpierdoliłem sprzęgła. Ja uważam, że nie, ale się przekonamy. Chociaż nie dziś, bo dzisiaj na razie zrzucimy tylko mechatronikę. No i kolejna rzecz to będzie taka, że opowiemy sobie o przerabianiu mechatroniki pod kątem y, zmiany sterownika na sterownik H T G. Bo właśnie taki sterownik zamierzam wsadzić do skrzyni
O nie! Dlaczego?
i non-stop pomoże nam w tym sama twarz H T G, czyli Bartek. Bierzemy, jedziemy, zabieramy mechatronikę, jedziemy do Bartka i będziemy to ciąć i lutować, więc non-stop. Non-stop. Dobra, no generalnie od wyjazdu Piotrka tu się nie zmieniło nic. Jest syf i to nam na pewno nie pomoże w robocie w tym momencie. Yy, chociaż przepraszam, zmieniło się coś. A mianowicie wstawiłem cztery takie rureczki tutaj. Non-stop. Widzieli to instagramowicze moi. Więc tak, to się zmieniło. No a na ten moment yy, odgruzujemy tutaj delikatnie, tylko po to, żeby właśnie móc tą skrzynię odkręcić i, i jechać z tym dalej. Więc tak, taka sytuacja. Dobra, moi mili, ogólnie tak. Yy, zasadniczo w osiem H P. O, o, o nie! Ale chujowo. Będę musiał zdemontować łapę, żeby zdemontować skrzynię. No nic. O, zasadniczo w osiem H P to jest miska olejowa, ale zarazem i filtr olejowy, więc trzeba też wywalić. Niekoniecznie dzisiaj. Na początek spuszczamy olej, wyciągamy to gówno, odtłuszczamy i jedziemy z tym do Bartka i to przelutowujemy non stop. Taki plan na teraz. Ogólnie to nie są tanie rzeczy. Te oleje.
Aha. To nie tak miało być ogólnie.
No nie tak miało być. Nie wiem, czy pan wie, że ja w Titanicu miałem zagrać, ale nie zagrałem.
Kurwa. No dobra, i tu zaczęły się schody, bo kurwa nie mam pojęcia, jak się odkręca tą mechatronikę, ale zaraz, zaraz rozkminimy. Ale serio, na razie pierwszy raz to widzę na oczy i no powiem wam szczerze, że nie wiem, co tu się kurwa robi. Co się odczepia od czego? No raczej nie jest na wcisk chyba. Nie wiem, kurwa, tu dużo jest torksów, ale one są chyba od czego innego.
Twelve seconds later.
Dobra, wlazłem na stronę, poszukałem zdjęć. Okazuje się, że są materiały, w których jest to opisane, więc non-stop musimy zrobić tak jak tutaj. Okej. Przede wszystkim są dwa kształty śrubek. I te w jednym kształcie są G, a w drugim nie. No i przede wszystkim są na innego Torxa. Więc ktoś pomyślał tutaj o debilach. Nie da się odkręcić tych innych. I tu znajduje się nasza część do przerobienia. Dobra, zostawiamy to tak jak jest. Yy, I jedziemy. No dobra, może zakręcimy parę butelek. Zamykamy. Jedziemy lutować. Ale ty jesteś piękny.
Dzień dobry.
Non stop.
Ale ty masz czyste, nie do końca auto. O, prawda.
Morda, bo spuszczę psy. Cześć.
Cześć. Witam.
Tego pana to nie było na odcinku z jakieś miliard lat, ale od niego się zaczęło. Więc jakby ktoś pytał czemu, to temu. Bo tak właśnie było. Non stop było.
Dzień dobry, dzień dobry wieczór. Dzwonię w sprawie ogłoszenia samochodu. Ma pan wystawiony samochód na O L X-ie. Pojechaliśmy po B M W E trzy sześć w spontaniczny sposób o spontanicznej godzinie. Mamy cztery godziny drogi jakoś w jedną stronę, czyli osiem godzin w dwie strony. Eee, damy radę.
Tak, a teraz... Spo...
Do równie spontanicznej wsi na drugim końcu Polski.
Tak, koło Wejherowa. Ostatecznie teraz cztery lata później spontanicznie będziemy przerabiać mechatronikę w tym ku...
Tak.
dole. O, a w zasadzie to z takiego autka jak tam, to chyba mamy skrzynię.
Tak mnie się zdaje. Dobra, panie kolego. To tu są moje zwłoki. Przykryte. Idziesz pan po rękawiczki, czy na gołe ba barę na kle?
Idziemy. Daleko nie ma.
O.
Cała ta operacja magiczna będzie polegała na tym. O, pajączek. Kolegen.
Bonjour.
Może.
Privet.
Dobra, to cała operacja będzie polegała na tym, <laughs> żeby, żeby generalnie z tej mechatroniki wyrzucić, co nam jest niepotrzebne, a wrzucić to, co jest potrzebne, czyli tu w środeczku jest oryginalny, oryginalny sterownik skrzyni, a tu mamy płytkę, która go zastępuje. I tam to
No dobra, i musimy to rozjechać.
musimy się dostać do środka.
Mhm.
Dokładnie musimy się dostać od tej strony, a żeby to zrobić, no to, to trzeba będzie troszeczkę tutaj sobie wyciąć. Zostawimy krawędź, żeby to nie latało. Pozbędziemy się tej zewnętrznej plastikowej części i tego metalowego docisku, bo to generalnie dociska to w skrzyni, jak jest wkręcone, niepotrzebne. I otworzymy sobie tą puszeczkę od tej strony.
Czyli dosłownie będzie to operacja.
To zostanie. Dosłownie będzie to operacja. Będziemy cieli, utniemy sobie to dremlem, taką małą tarczką.
Mhm.
Później troszeczkę syfu.
Fajnie, to co lubię.
O.
No to jazda.
Mm.
Dzień dobry.
Tada!
Okay. I, i co, co to jest?
Okej. To jest oryginalny sterownik skrzyni biegów. I gdybyśmy używali iOkana, czyli tego naszego produktu, który steruje sobie po oryginalnym, to w ogóle byśmy tego nie robili, co robimy.
To po chuj to robimy.
Bo na iOkanie nie masz sprzęgła.
Mhm.
A ty jesteś drifter i coś cię ponawyprawiali. No i trzeba to generalnie stąd, <laughs> trzeba to stąd usunąć. Zazwyczaj jako taką ciekawostkę mówię komuś, żeby to stąd w ogóle całkiem usunęli. Jest taka płytka, taki układ hybrydowy, czyli patrzycie się, to jest tutaj elektronika, która nie ma na sobie, nie ma na sobie takiego, tego wieczka czarnego. Są to odsłonięte układy. Mniejsza o to. No nie będziemy tego wykuwać, bo to jest na, na ceramice bardzo mocno siedzi, ale musimy usunąć wszystkie tutaj te bondingi.
Ale czyli co? Czyli po, położymy tą płytkę na tą.
Tak, w te pady, które tutaj są, te okrągłe, pomiędzy te, te pady włożymy naszą płytkę i ją zalutujemy do tego.
Mhm. Mhm. Okej.
Także, może jeszcze zanim ja to pozrywam, natniemy sobie to tutaj na każdym z rogów i wytniemy, rozegniemy, wytniemy, żebyśmy mieli do tego dostęp, bo będziemy musieli tutaj to wszystko w koło ładnie wyczyścić i to jest najważniejszy etap.
Dobra. Jasne. Mhm. Dobrze. Dobrze.
Pies.
No i dobra. Tutaj te druciki to są bondy. E, Jamesy.
Jamesy?
No, tak więc te Jamesy połączą, znaczy są połączeniami pomiędzy oryginalnym T C M-em a tą zewnętrzną warstwą, tą puszeczką, która jest interfejsem z kolei do wszystkich czujników i pinów na wyjściu.
Mhm.
Te druciki nie są lutowane, tylko one są spawane i to jest generalnie taka technika, jaką się właśnie łączy, czyli bonding to jest spawanie. To jest tak w ogóle fajnie proces wygląda, jak to się spawa.
W sensie zgrzewane w zasadzie.
Tak, dokładnie. No my to wszystko zrywamy, ponieważ wykorzystywać tego nie będziemy do niczego. A jeszcze nam to troszeczkę utrudni życie, bo te bondy zostają nam na, na padach, do których będziemy się lutować, a dodatkowo te pady są jeszcze pokryte, po prostu nie chcę się do nich lutować, nie chcę do nich łapać cyna, więc będziemy musieli to wszystko troszeczkę zeskrobać. Więc albo jakimś papierkiem, albo kamieniem sobie przejedziemy po tych wszystkich padach, tak żeby lekko je zmatować, tak żebyśmy byli w stanie się do nich zalutować.
Ok.
Więc na razie usuwamy to wszystko, potem wydłubiemy te druciki tutaj, tak żeby one nam...
Nie zwarły.
Tak, dokładnie. Co prawda płytka od spodu nie ma żadnych miejsc, w które mogłyby się to dowrzeć, ale też nie potrzebujemy niczego luźnego tutaj, żeby było, także po prostu się tego wyzbywamy, nie?
Hago, żeby były drapnięte.
Tak, żeby były drapnięte.
Styka. Non stop. Wracamy. Po przerwie.
Po przerwie. Mamy T C M-a, który już nie pełni funkcji T C M-a, bo wszystko co działało już nie działa. <laughs> Teoria operacyjna jest taka, że mamy naszą płytkę i ta płytka wchodzi sobie tutaj.
Ale fajnie weszła.
Fajnie weszła. Też mi się podoba.
Szczerze, mogę to dać w przebitkach?
Tak.
Kontra jak wyglądało to na kabelkach?
Tak.
To...
No tak, bo generalnie zanim ta, taka płytka była dostępna, no to metodą lutowania było lutowanie kabelków pomiędzy punktem A i, i B. No i generalnie to jakby nie ma za nic gorszego w połączeniu dobrym od połączenia dobrego, poza jakby estetyką. No to zdecydowanie skraca czas.
No. No ale też i chyba jest mniejsza szansa spierdolenia tego przez to.
Tak, mniejsza szansa jest pomylenia się, dlatego że no ona polega na po prostu polutowaniu zworek. Tyle.
W zasadzie istotne jest to, żeby zalać to cyną tak, żeby się nie pomoskowało.
Dokładnie, to jest jedno, żeby nie, nie pomoskowało tutaj, ale przy lutowaniu trzeba na tyle to zrobić sprawnie, żeby nie przegrzać tego bloba, którego będziemy robić, dlatego, że, dlatego że ona może kapnąć pomiędzy tymi pinami do obudowy i wtedy będzie zwarcie.
No, a to chyba klasyka. Mhm.
Taka upierdliwa rzecz, no ale y, warto zawsze po, pod tym kątem to sobie przemierzyć później, czy nam poszło to git.
Okej. I zrobimy to?
Oczywiście, bo, bo, no, bo głupio potem zdejmować skrzynię, jak można to po prostu, znaczy nie skrzynię zdejmować, tylko zarzucać mechatronikę ze skrzyni, jak można sobie to po prostu przemierzyć.
Dobra. Mhm. Dobra, to ja ustawiam tu kamerę nad i będziemy mieli taki rzut z głowy.
Tak.
Pewnie się z...
Just jump over the gate and start running away from the place.
Where you chain and keep running, keep running, keep running.
Dobra. To co?
Dobra, generalnie to jest już polutowane. Sprawdziliśmy, że nic nie ma żadnych przejść, których nie powinno być. Co prawda musieliśmy się raz cofnąć w tył, bo nam się jakiś mały okruszek metalu podpada gdzieś wcisnął, no i zwierało. Ale w każdym razie sprawdziliśmy teraz, że jest wszystko w porządeczku. To jest gotowe. Te wszystkie lutowania można zabezpieczyć na przykład silikonem, tak żeby tu się nic nie zwarło. I przy okazji wykorzystać taką klapkę, która idzie akuratnie nad, nad, nad tę płytkę.
K.
Tutaj trzeba jeszcze troszeczkę dociąć, żeby to idealnie siedziało.
Mhm. Ale wkliknie, o.
O, ale w każdym razie osłania nam, żeby tutaj się nic nie stało. No i to jedyne, na co się mocuje, no to właśnie na silikon lub jakiś klej. Tyle. Wkładać, jeździć, upalać.
Fajnie. Non stop. Fajnie. Ale y, teraz co? Ja muszę to poskładać i generalnie podpinam tą wiązkę, podpinam G C U i w zasadzie...
Tak, w zasadzie wtedy możesz zrobić sobie test wszystkich czujników, test yy, zaworów.
Mhm.
No i w zasadzie od tego momentu zostaje tylko konfiguracja, czyli ustawienie, jaki masz E C U, jakie masz jakieś łopatki, wybierak i tak dalej.
Mhm.
Adaptacja statyczna, czyli z autem stojącym odpalonym na, na neutralu się to robi. A później już adaptacja dynamiczna, czyli tylko i wyłącznie jeżdżenie. No i wtedy sterownik sobie będzie robił to, co ma zadane w tabelach, czyli gdzie ty sobie określasz, jak szybko chcesz, żeby te biegi się zmieniały. I to wszystko.
Dobra, do tego dojdziemy jeszcze kiedy indziej, bo na razie to trzeba to na razie wał zrobić przede wszystkim, żeby to móc zrobić.
A, to już wszystko.
Przede mną jeszcze poza poskładaniem tego dziadostwa jest udowodnienie wam, że wcale nie rozwaliłem tego sprzęgła, co mi mówicie, że rozwaliłem, ale to w dalszej części programu. Na ten moment się żegnamy, mamy część roboty zrobioną i tyle. Do widzenia Państwu. Dobra, witam w dniu następnym. Moi drodzy, silikon se wysechł na tamtym elemencie, więc możemy składać to dziadostwo do kupy. Oczywiście już nie pamiętam za cholerę, która śruba była która, ale na pewno chyba jakoś do tego dojdziemy. Natomiast jest jeden element, który mnie mega rozkojarza. I już wam pokazuję, co to jest. Bo moi kochani, kurde, żeby nie przeklinać, przyszedł mi zawias z B C Racing, o tym będzie następny odcinek, to nie, ale mimo wszystko, no po prostu dostałem raka mózgu, jak zobaczyłem, jak to się tu pięknie układa, kochani. Jest to tutaj pokazane tak po łebkach, ale to dlatego, że właśnie będzie osobny odcinek na ten temat, ale po prostu... O, o, po prostu. Non stop. No to co, chyba do dzieła. Składamy.
Dobra. Jednak trzeba to rozkręcić. Kurwa, no po prostu ja dole ty. To jest ten moment, kiedy to ma wpadać w piach. Kurwa, twoja mać. Coś się złamało ogólnie i ciekawe, na ile to będzie ważne. Kurwa mać, no. Dobra, zasadniczo się udało. Z ofiar to mamy mój rozbity ryj i jeden czujnik, co do którego nie jestem pewien, czy go nie rozpierdoliłem niechcący, ale zobaczymy później. Na razie mi się nie chce tym przejmować. Skrzynia jest złożona, yy, no i generalnie mamy przeróbkę ze sobą. I teraz chyba fajnie by było jeszcze dorobić łapę, ale nie wiem, czy mi się teraz chce. Więc na razie chyba to musi poczekać. Więc non-stop i widzimy się w dalszej części programu. Do widzenia! No więc tak, moi kochani, mamy kolejny dzień. Yy, teraz jest w ogóle zajebiście będzie skomplikowana akcja, bo już jest u nas Piotrek, z którym jest yy, odcinek nagrywany yy, i będziemy znowu odpalać motor, ale teraz jeszcze jesteśmy w temacie skrzyni i musimy zrzucić skrzynię, żeby się przekonać, czy rozwaliłem to sprzęgło, bo to wam obiecałem na początku filmu. Obiecałem wam też o tym, że opowiem wam, jakim cudem planuję jeździć autem z automatyczną skrzynią w drifcie, ale dotarło do mnie w trakcie robienia tego odcinka, że trochę, kurde, zanim nie odpalimy samochodu, to trochę ciężko będzie odpowiedzieć na to pytanie rzetelnie, ale spróbujemy co nieco tam uchylić rąbka tajemnicy. Jeszcze nie wiem jak w montażu, ale, ale na pewno jakoś, bo generalnie cała ta nasza przeróbka, którą robiliśmy do tej pory, miała to na celu, także tego. Więc generalnie temat jest taki, że w tym momencie wyciągamy silnik, wyciągamy sanki, jedzie do nas Błażej z Odessa C N C do jeszcze innego odcinka, bo będzie o zawieszeniu i o B C Racing i ch- I to wszystko się gdzieś tam w tym całym posranym uniwersum połączy, ale jeszcze nie dziś. Więc na razie wyciągamy motor, żeby wyciągnąć skrzynię, więc co tu więcej dodać? Wyciągamy.
Wyjmuj bydlaka.
I love you, say I do, I do, I did, I did. I love you, say I do, I do, I do, I do, I do. I love you, say I do, I do, I did, I did.
Coconuts, hard ice, be with you my whole life.
I had to think about it. There was a lot to think about.
Teoretycznie najprostszą odpowiedzią na pytanie, czy coś się rozjebało, będzie w***anie parkingu i zrobienie obrotu z ręki wału, co nie? Odciągamy parking, no jakby coś było rozku*** w skrzyni.
To by chrupało. Gitara.
Nie chrupie.
Nie.
Ale i tak ją zdejmiemy i pokażemy wszystkim kur... niedowiarkom. Kur... To jest kur... ten! Kur...
One night I'm on. Well, geez, what do I tell these women that I'm settling down if they'll leave? I'm swimming, but they hoping I drown, so they'll
No to tak, moi widzowie. Oto ta wasza r***ana skrzynia. Proszę bardzo, wszystko jest cacy, lali, kur... Poza tym, że nie ma za bardzo jak tym zakręcić, bo trzeba dużo siły i trzeba trzymać parking. No ale zasadniczo wszystko wydaje się być... O, właśnie Peter kręci wałem. E, wydaje mi się, że jest cacy, ale jeszcze... Jeszcze zaraz zadzwonimy do kogoś, kto wie, czy to powinno tak latać. Nie wiem, choć się domyślam.
settling down if they'll leave. I'm swimming, but they hoping I drown, so they'll see I got a love Jones for my R I D E. I love you, baby.
I do, I do, I do, I do, I do.
Wait a minute.
I love you, say I do, I do, I did, I did, I love you, say.
No dobra, kochani, i teraz ta najbardziej kontrowersyjna część imprezy, czyli to. Zasadniczo wybór sterownika to ja już wam mówiłem, czemu jest taki, a nie inny. Po prostu moja historia znajomości z chłopakami jest długa i prawdę powiedziawszy, po prostu chciałem na własnej skórze przekonać się, czy to działa. Jeździłem samochodami na G C U, ale nigdy nie miałem własnego. Zobaczymy, czy to generalnie działa i na własnej skórze ostatecznie przekonamy się, z czym to się je. Ten sterownik generalnie też jest po to, dla niewtajemniczonych, żeby właśnie móc odpalić nie O M-owy setup z, ze skrzynią automatyczną, a dodatkowo dzięki pewnym rozwiązaniom, które są w sterowniku, będziemy mogli zastosować tak zwane wirtualne sprzęgło, inaczej clutch by wire albo po prostu potencjometr, prawdopodobnie z pedału gazu z Nissana Z trzysta pięćdziesiąt, jako sprzęgło, które będzie dało się kopać w skrzyni automatycznej. Kolejna rzecz jest taka, że będziemy mogli tutaj dołożyć lewarek, że w zasadzie zrobimy z tego jakby sekwę. No i tyle, no i tak naprawdę po podłączeniu tej wtyczki tutaj i podłączeniu się do środowiska C A N, w konsekwencji i do E C U, będziemy w stanie tym jeździć. W teorii. A jak będzie w praktyce, zobaczymy. Na razie niestety nie mamy sterownika. Chciałbym E M U Blacka. Na E M U Blacka trzeba mieć trochę pitosu, którego teraz nie ma, więc musi poczekać operacja. Ale temat skrzyni wydaje, że, wydaje mi się, że jest zamknięty. Następnie trzeba ogarnąć wał. Nie ma nic więcej do dodania. Dziękuję. Yy, kochani, na tym kończy się ten odcinek. Ten odcinek skupiał się na skrzyni, a teraz my z Piotrusiem, który mi tutaj pomagał, idziemy robić następne odcinki dla was, yy, mimo że dzień nam się nie kończy. Wam się kończy, nam się nie kończy. Więc tak, yy, jeżeli film wam się podobał, dajcie o tym znać w komentarzu. Zostawcie lajka, zostawcie suba, yy, i tego. Wbijajcie na sklep i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Porąbanych Przygód, przyjaciele. Rest in Sztryms.